Witam Was z powrotem, to jestem ja, drugi prowadzący. Chciałem, Kacper zrobił swoje wydanie, więc też chciałem zrobić swoje, chociaż że mało szczupaków się nałowiłem, ale chociaż zrobię te, co mają taki dla mnie fajny potencjał. No cóż, pierwszy to nie wiem, jaka to jest nazwa tej gumy, ładnie chodzi, ładne ma na ten kolorek. Tutaj drugi jest kanibal. Oczywiście tu jest też drugi kanibal, na którego złowiłem dwa szczupaczki. Proszę bardzo, tutaj ugryzienie. I trzeci kanibal. Chodzi mi o sam wzór tego kanibala, bo to mi się najbardziej podoba w nim. I chyba, jak mi się dobrze wydaje, że to jest heading. Nie zjedzcie mnie za to, że mylę nazwy, bo prawie do łowię akurat. Zacząłem prawie wędkować. Jeszcze raz. Od doku łowię, to więc czasami mogą się mylić nazwy, więc przepraszam bardzo.
Maski!